Serdecznie witam. Pozdrawiam w imieniu pani starosty, całego zarządu, wszystkich naszych radnych powiatowych. Bez poloneza nie będzie matury. Bez poloneza, który będzie na Placu Wolności, nie będzie pozytywnych ocen. Także to jest podstawowa sprawa, żeby na końcu tego roku szkolnego z sukcesem można było startować na studia. Także życzę wszystkim udanego poloneza i pięknego dzisiejszego dnia. Dziękuję.
Dziękujemy, pani prezydent.
Dzień dobry. Dzisiaj jest zimno, ale tutaj w sercach jest gorąco. Będzie wam jeszcze ciepło na maturze, ale życzę, żebyście wszyscy pozytywnie spędzali wakacje i już myśleli o dalszej drodze życia. Wszystkiego dobrego.
I bardzo dziękujemy. Zatem zapraszamy. Pierwsza para to jest Zygmunt Babiak i Justyna Radecki. Druga starosta Józef Gisman i nasza dyrektor Centrum Usług Wspólnych Beata Malajka. Prosimy bardzo.
Poloneza czas zacząć.
Ruszamy prawą nogą. Oczywiście w polonezie partnerzy są po lewej stronie, partnerki po prawej. Trzymamy się za ręce, lekko ugięte. Podstawowa pozycja jest taka, że partnerki i partnerzy swoje ręce wolne spuszczają wzdłuż ciała. W niektórych sytuacjach partnerka może chwycić prawą ręką swoją suknię, a panowie mogą dać rękę do tyłu lub też oprzeć ją na biodrze.
A zobacz, jak ładnie wyglądają, nie?
No chyba by się udało koło w tym roku zrobić, ale żebyśmy nie wchodzili w koło, spróbujmy zrobić parę zawijasów.
Chodzili właśnie takim krokiem na zakończenie zbioru chmielu. Nazwa przyjęła się mniej więcej w trzydziestych latach osiemnastego wieku. Również polonezem. Niestety jest to chyba jedyne zetknięcie się młodzieży albo ludzi z naszym narodowym tańcem polonezem. Drugie kółeczko i jeszcze jedno. My już idziemy do przodu. Spróbuję jeszcze raz tą samą figurę zrobić. Uwaga. Obrót. Idziemy znowu do przodu. Dwa Zmiana. Idziemy dalej. No i wracamy do źródeł, czyli jeszcze raz zmiana. Teraz znowu partnerki wracają na swoje miejsce. Uwaga, zmiana. To już bardzo dawno temu, jeszcze przez, przed powstaniem państwa polskiego, Wołochowie polscy, obchodząc domy, czynili egzorcyzmu, żeby odegnać duchy i podobno w ten sposób powstał pierwszy krok poloneza. Panowie dziękują swoim partnerkom.
No i oczywiście na tych wspaniałych, gorących zdjęciach z tej e, zimnej, południowej imprezy, gdzie odtańczyliśmy wspólnie poloneza na Placu Wolności. Tak myśleliśmy, kochani, ilu my tu już dzisiaj w ogóle w ciągu lat wypuściliśmy maturzystów, chyba z kilka tysięcy na tym naszym placu.